Ja bym cię spytał przede wszystkim, czy jeszcze cię zobaczymy w tym wielkim MMA, bo ludzie, mam wrażenie, wolą oglądać te twoje walki chociażby o pas. Jest teraz Paweł Pawlak, który bardzo chciałby z tobą zawalczyć, a niekoniecznie w tych tak zwanych money fightach, w super fightach, takim jak z Adamkiem.
Jakich fightach, poczekaj, jaki fight? Powiedziałeś? Money fight.
Super fight, money fight.
Czym money fight?
No, stawiam, że może być to jedna z twoich najlepiej opłacanych walk, chyba że się mylę.
Każda walka jest money fight, bo za nią się płaci, wiesz, to nie ma, za darmo nie walczymy. Każda walka jest za pieniądze. Natomiast jest to jakiś challenge, wyzwanie dla mnie, próba w boksie. Idę tam, idę się spróbować, ale wiadomo, że mówiłem już wcześniej w wywiadach, że wyskoczę może na jeden raz w boks i później wracam do MMA.
Ale czy do tego dużego MMA, czy będziemy mogli cię zobaczyć w tych walkach o pas, bo wiemy, że na pewno zarówno mistrz, jak i stawiam, że właściciele KSW by chcieli takiej walki.
Wiesz co, nie wiem, czy wcześniej miałem takie zajawkę, że znowu jeszcze raz pójdę po pas, może spróbuję się. Później tak troszeczkę, nawet jakby mi się udało zdobyć ten pas, nie mówię, że zdobędę go nawet, to muszę go bronić, a ja jestem już u schyłku swojej kariery, nie wiem, czy ja stoczę jeszcze jedną, dwie walki, czy może trzy walki, a może tylko dwie walki. I tak podchodzę do tego, niech młodzi już tam sobie między sobą konkurują i walczą o ten pas. No. Jeżeli przyjdzie potrzeba i chęci moje, i federacji, i kibiców, może jeszcze sięgnę po to, ale czy jest sens?
No, pytanie, czy dla ciebie jest sens, no bo myślę, że i fani, i kibice, i właściciele, i tak jak mówię, mistrz by chcieli takiej walki, więc myślę, że tu już wszystko zależy po prostu od ciebie.
Na razie proszę ich, żeby przyszli teraz na tą galę, obejrzeli moje możliwości w boksie, a później zobaczymy, z kim będę walczył w MMA.
A możesz odnieść się do tego, co Martin Lewandowski mi tydzień temu powiedział, że KSW 100 to jest takie jego marzenie, żeby tam się legenda i Mamed pojawił w listopadzie. Nie wierzę, że on nie wspominał ci o tym.
Wiesz co, nie można nic planować do przodu, jak jest teraz walka. Jest głównym celem teraz jest ta walka, więc na razie nie mamy żadnych planów, jeżeli chodzi o listopad, nie ma propozycji z kim, nie ma kontraktu, także na razie jakby jest tylko jedna walka na horyzoncie, walka z Tomkiem i na tym się skupiam.
Czy był, Mamed, w ogóle temat małych rękawic, żeby stoczyć ten pojedynek w małych rękawicach? Czy ty ewentualnie za tymi małymi rękawicami optowałeś, czy jak to wyglądało?
Wiesz co, nie było opcji w ogóle małych rękawic z tego względu, że Tomek od początku, od razu jak mówił o tym nawet w wywiadzie, że chce wrócić do boksu, mówił o formule bokserskiej, w ogóle czy to będzie w klatce, czy to będzie w innych federacjach, to będzie walka na zasadach boksu i tylko w rękawicach bokserskich, więc to mi zależało na tej walce, więc ja idę do Tomka i więc jakieś warunki stawiać, myślę, że to już nie byłoby chamskie, takie, więc Pasuje mi taki układ, że to ma być w formule bokserskiej.
A powiedz coś więcej o tych rękawicach i o tych różnicach w twoim ciosie. Jak ty to odczuwasz, że on jest inny, mocniejszy, inaczej wyprowadzany, inna technika, inny kąt, inne wszystko, inna pozycja trochę, inne ustawienie, inny dystans. No wszystko inne, czy jednak to samo? No?
Chodzi ci o typowo rękawice, czy chodzi ci o formułę?
O, typowo bokserskie rękawice.
Nie no, jakby wiesz, no wiadomo, że małe rękawice to jest bardziej destrukcyjna w kontekście, wiesz, że jeden cios i może być problem. To nie znaczy, że bokserskie nie są destrukcyjne, bo on każdy i najwięcej ciosów dostają bokserzy po głowie i to jest naprawdę brutalny sport. Natomiast jeżeli zakładamy rękawice do MMA, to trzymając gardę, można powiedzieć, że nie ma tej gardy. No, można uderzyć przez gardę i będzie efekt może nie takiego bezpośredniego trafienia, ale jest podobny, więc czy garda nie jest taka szczelna w rękawicach do MMA. I boks dlatego inaczej wygląda w MMA, bo stawiamy na jeden, dwa ciosy mocne, bo one przez rękawice albo pomiędzy rękawice się przebijają.
Czujesz takie wyróżnienie przez KSW, bo jesteś tak naprawdę no, drugą po Marcinie Różalskim osobą, dla której KSW jakby nagina te zasady, no bo umówmy się, ta gala jest zrobiona stricte pod ciebie, można powiedzieć, i gdyż wcześniej KSW nie zmieniało raczej formuł swoich walk, no a teraz robi cały event pod to, że ty chciałeś tę walkę w boksie.
Myślę, że nie tylko, że ja chciałem, tylko ja podrzuciłem taki pomysł, że dobrze by było, ale dalej to rozkręcił całą tą ideę Martin tak naprawdę odnośnie i walk w różnych formułach. W ogóle nie spodziewałem się tego, ale Martin to w ten sposób rozegrał. Myślę, że to jest dobry ruch, taka odskocznia tak naprawdę pomiędzy galami MMA, żeby jednak była taka gala, gdzie mogą się spotkać różnego rodzaju sporty walki i ze sobą się mierzyć. No.
Jakbyś miał do wyboru na tej gali, jakbyś miał do wyboru na tej gali właśnie walczyć w boksie z Tomkiem Adamkiem, czy zrewanżować się w MMA Roberto, to co byś wybrał?
Z Tomkiem Adamkiem.
A nie siedzi ci ta porażka cały czas w głowie gdzieś tam?
Wiesz to, ja miałem okres, gdzie walczyłem o rewanż. Zostałem oszukany i no, <laughs> ja nie będę walczył, wiesz, cały czas o coś. Każdy ma swoją drogę. Nie dano mi tego rewanżu i myślę, że to nie ma sensu już teraz. No. Każdy niech idzie swoją drogą, a ja mam taką drogę.
Mamed, ta praca zapaśnicza w MMA jest bardzo duża. Czy wykorzystasz to w klinczu w boksie z Tomkiem, gdzie będziesz mógł troszeczkę brudnego boksu użyć?
Wiesz co, no, w zapasach, w rękawicach małych to można jakiś chwyt zrobić, to chwytu nie zrobisz, no, bo to są rękawice bokserskie, nie ma jak chwytu zrobić i także te zapasy są, nie wiem, nie próbowałem tego.
Czyli żaden brudny boks nie będzie wchodził w grę?
Nie umiem tego robić, no.
Na koniec jeszcze mamy, bo wielu kibiców też kojarzy Tomka Adamka i ciebie z tymi piosenkami legendarnymi. Tomek pewnie wejdzie do Funkiego Polaka, a czy ty wrócisz do Eta Kaukaz?
Nie, nie, Czesław Niemen. Wychodzę przy tej piosence.